Bardzo nam miło jest gościć na Państwa konferencji.
Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie. Wraz z Filipem prowadzimy firmę Cofactor, która już z Colwayem współpracuje przeszło pięć lat. W sobotę mija piąta rocznica tej współpracy, która rozpoczęła się na konferencji w Ożarowie Mazowieckim wraz z wdrożeniem Lunacolu. Rozwinęliśmy się w tym czasie wraz z projektami realizowanymi zarówno dla Colwaya, jak i dodatkowymi związanymi z kolagenem oraz innymi biopochodnymi preparatami. Realizowaliśmy również projekty dofinansowane z Unii Europejskiej i poszerzyliśmy znacząco zakres naszych usług.
Chcielibyśmy Was dzisiaj zaprosić na mały pokaz naszych laboratoriów. Nie wszystko możemy pokazać. Nie wszystko może jest warte pokazania, bo są to czasami bardzo techniczne rzeczy, ale zależałoby mi na tym, nam na tym, abyście jako nasi odbiorcy, mam nadzieję odbiorcy naszego, naszego przyszłego produktu, zadowoleni odbiorcy, mieli pewną wiedzę i świadomość, jak to wygląda, w jaki sposób jest to produkowane. Oczywiście pewne rzeczy są, muszą pozostać owiane tajemnicą, natomiast, natomiast jest to proces, który faktycznie zachodzi. Produkt jest produkowany tutaj w Polsce, w Poznaniu, nie jest znikąd importowany, jest to nasz, nasz lokalny, można powiedzieć, produkt wytwarzany w miejscu, w którym obecnie się znajdujemy. Nie jest to już teraz tajemnica i chciałbym, żebyście mieli tą świadomość, że, że to faktycznie się dzieje. Wprowadziliśmy wiele modyfikacji do technologii po to, aby uzyskać konkretną jakość, stabilność tego produktu. Nie chcę teraz Was zanudzać tutaj przy stole. Myślę, że w czasie naszej, naszej krótkiej wycieczki postaram się Wam zdradzić kilka szczegółów, pokazać od kuchni, od etapu tych prac badawczo-rozwojowych przez produkcję, aż w końcu jak, jak testujemy nasze, nasze produkty. No, ważnym aspektem jest to, że nasza współpraca z firmą COLWAY według nas się mocno rozwija i za, zacieśnia. Mamy wiele spotkań zarówno z Jarkiem, jak i z Nikitą. Rozmawiamy o nowych projektach, nie tylko kolagenowych. Na razie nie mogę zbyt wiele powiedzieć. Nie jest to, myślę, czas na to. Będzie odpowiedni moment, wtedy, wtedy to ogłosimy. Ale ta współpraca jest. Nam zależy na tym, żebyśmy skupiali się na swojej pracy, czyli na pracy badawczo-rozwojowej, na wdrażaniu nowych produktów. Natomiast firma COLWAY jest naszym jednym z lepszych klientów i jest to dla nas idealne, idealne połączenie. Działamy w takiej, można powiedzieć, symbiozie. Chciałem Was teraz zaprosić na krótką wycieczkę. Pokażemy Wam kilka miejsc, kilka kluczowych miejsc dla, dla miejsc dla wytwarzania kolagenu. Nie tylko kolagenu, bo w tych miejscach również powstawała technologia produkcji lunazyny. W tych miejscach też jest wytwarzany Lunacol, a właściwie jego główny składnik, czyli lunazyna.
Postaram się Wam pokazać to troszkę od kuchni, żebyście zobaczyli, na czym polega tak naprawdę taka praca badawczo-rozwojowa. Zaczniemy od tej małej skali, od blatu laboratoryjnego, aż w końcu dojdziemy do tej skali właściwej, tej, w której będziemy operowali na, na kilogramach, na kilogramach e, produktu. E, no nic, nie ma, nie chcę przedłużać, zapraszam, mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Zapraszam Was teraz do laboratorium badawczo-rozwojowego, w którym e, każda nowa technologia ma swój początek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. W laboratorium badawczo-rozwojowym zajmujemy się opracowaniem nowych technologii. Zawsze zaczynamy w małej skali, w skali laboratoryjnej, na blatach laboratoryjnych po to, aby efekt skali nam pomagał. Możemy wtedy wykonać wiele doświadczeń, powtórzyć je wielokrotnie i dopiero te wyniki, które uzyskamy w tej skali, możemy przenieść do skali produkcyjnej. Tutaj na przykład widzicie pan, Państwo urządzenie do ultrafiltracji, czyli ważnego procesu oczyszczania, który wykorzystujemy między innymi w produkcji lunazyny. Na tym urządzeniu udało nam się opracować warunki, e, które przenieśliśmy już do właściwej skali, którą mam nadzieję dzisiaj Państwu pokażę. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałem się skupić na bardzo ważnym dla nas projekcie, mianowicie temacie produkcji kolagenu naturalnego. E, jak już wcześniej wspomniałem, od paru miesięcy prowadzimy wiele prac badawczo-rozwojowych, wiele prób, po to, abyśmy byli gotowi produkować kolagen o jak najlepszej jakości. Chociaż produkcja kolagenu naturalnego w porównaniu do naszych innych produkcji wydaje się stosunkowo łatwa, to jednak wbrew pozorom taka nie jest. Jest to, e, jest to produkcja, która czasami lubi nam sprawić e, psikusy. E, materiał, którego używamy, czyli skóry z tołpygi, które mam nadzieję Wam dzisiaj pokażę, nie zawsze są identyczne, e, co często wpływa na e, jakość e, ostatecznego produktu. Naszym zadaniem jest nauczyć się kontrolować ten proces, tak żebyśmy pomimo różnych rodzajów skór mogli uzyskać na końcu produkt, który będzie standaryzowany. Chciałbym Wam dzisiaj trochę o tym opowiedzieć. Tak wygląda mniej więcej nasze stanowisko, jedno ze stanowisk badawczych. Tutaj przykładowo możemy zobaczyć skórę z tołpygi. Skórę z tołpygi z brzucha, czyli tą jasną skórę. Ona już jest po, po częściowym procesie ekstrakcji. Nie wiem, czy Państwo mieli wcześniej możliwość zobaczenia. Ona jest dosyć miękka, ale przypomina dalej skórę. Tak wygląda skóra z tołpygi. To, co mam na rękach, jest to kolagen, który będziemy później oczyszczali, odpowiednio formowali. Tutaj dla przykładu możecie zobaczyć Państwo skórę z grzbietu tołpygi. Jest to dużo ciemniejsza tołpyga. Z niej będzie powstawał kolagen grafitowy. E, bardzo ważny jest dobór surowca. Mamy różne rodzaje skór z tołpygi różnego pochodzenia. E, dosyć intensywnie je testujemy. Sprawdzamy ich jakość nie tylko pod kątem tym produkcyjnym, ale również badamy zawartość metali ciężkich i tutaj jest bardzo dobra informacja. Tołpyga jest hodowana w takich warunkach, że nie spotkaliśmy jeszcze surowca, który by nie spełniał wymogów e, zarówno tych mikrobiologicznych, jak i e, jeśli chodzi o metale ciężkie.
Tutaj mogą Państwo zobaczyć przykład próby ekstrakcji. Jest to proste, jest to zlewka, mała zlewka, objętość około pół litra. W tej zlewce można zobaczyć skóry, które się mieszają. Pokazuję to Państwu po to, bo chcę ukazać, jaka to jest skala. To jest skala laboratoryjna. Niedługo zaproszę Was do pomieszczeń produkcyjnych, gdzie zobaczymy podobne urządzenie, które wygląda inaczej, ale spełnia tą samą funkcję, czyli pozwala nam na wyekstrahowanie, wyekstrahowanie kolagenu. Mamy tutaj już kilka gotowych prototypów. Tak, proszę, zobaczcie Państwo, wygląda kolagen wstępnie wyekstrahowany, jeszcze nieoczyszczony. W laboratorium do tej pory zwykle parametry takie sensoryczne, organoleptyczne testowało się <laughs> ręcznie, czyli brało się ten kolagen, sprawdzało się, sprawdzało się, jak on się rozsmarowuje na rękach, jaką ma strukturę. My nie chcemy sobie na to pozwolić, bo jest to ocena bardzo subiektywna. Są bowiem parametry, które mogą aparaturowo oznaczyć lepkość dynamiczną, gęstość, stężenie i to wszystko będziemy robili. Wprowadzamy, chcemy wprowadzić w naszej produkcji pewne standardy, które będą bardzo dla, ważne dla nas, to znaczy dadzą nam spokój i gwarancję, że każda partia będzie, będzie zbliżona. Nie mogę zagwarantować Państwu, że każda partia będzie identyczna, bo jest to materiał, jest to produkt naturalny. Surowcem są skóry z ryb, które zmieniają się w zależności od wieku ryb, od wielu czynników i uzyskanie identycznego produktu, jak na przykład szampon do włosów, jest tutaj niemożliwe. Wiem, że mieliście Państwo wcześniej problemy z niehomogennymi próbami, z różnymi próbami o różnej konsystencji. Mogę obiecać, że dołożymy wszelkich starań, żeby to zminimalizować, ale uprzedzam, że, że to jest piękno tego produktu. Jest to produkt naturalny i on zawsze będzie się trochę różnił. Nie mamy na to pełnego wpływu, ale jak widzicie Państwo, dokładamy wszelkich starań, aby, aby ta nasza produkcja była jak najbardziej e, powtarzalna. Jak już wspomniałem, e, procesy analityczne są bardzo ważne w, w laboratorium badawczym, na produkcji. Wiemy o tym, że możemy ugotować zupę bez żadnego laboratorium, możemy smakować, czy jest odpowiednio słona, czy jest odpowiednio dobrze przyprawiona. I teoretycznie w przypadku kolagenu też byśmy mogli tak, moglibyśmy tak to robić. Natomiast jest to bardzo umowne, subiektywne. Abyśmy uniknęli właśnie tych rozbieżności w jakości, wprowadzamy, chcemy wprowadzić wiele standardowych metod analitycznych. Przykładowo możecie zobaczyć, jak testujemy stabilność temperaturową kolagenu. Wykorzystujemy specjalne cieplarki, patrzymy, przy ilu stopniach nasz kolagen zaczyna zmieniać swoją konsystencję. W naszym kolagenie udało nam się utrzymać dwadzieścia osiem stopni. Przy dwudziestu ośmiu stopniach cały czas mamy formę żelu. Uważamy, że jest to zadowalający wynik. Poza oznaczeniem wytrzymałości i stabilności temperaturowej mamy możliwość, i co jest bardzo dla nas ważne, oznaczamy ogólną zawartość stężenia białka. Używamy do tego metod kolometrycznych. Tu możecie Państwo zobaczyć, to są takie płytki.
Każda studzienka ma inny kolor. Im bardziej intensywny kolor, tym większe stężenie białka. I na tej podstawie możemy śledzić dokładnie nasz proces czyszczenia skór, proces właściwej ekstrakcji i możemy to w pełni kontrolować. Używamy również bardziej zaawansowanych technik. Tutaj akurat mamy żel poliakrylamidowy i te prążki, które tu Państwo widzicie, są to przedstawiane, przedstawione białka. Akurat nie jest to kolagen, ale jest to lunazyna. W tej ścieżce, którą tu widzimy, jest to wstępnie oczyszczony ekstrakt białek sojowych, gdzie tej lunazyny praktycznie nie widać. Natomiast już po prawej to są róż, lunazyna na ostatnim etapie oczyszczania, czyli taka bardzo oczyszczona. Jak możecie Państwo zobaczyć, ten prążek jest dominujący. To pokazuje nam od czystości. Podobne, podobne rzeczy robimy w przypadku, w przypadku kolagenu, ale w tej chwili nie mam takiego żelu, więc musicie mi uwierzyć na słowo. Wspominałem Wam, że kolagen jest produktem naturalnym, surowiec jest zmienny i pewne procesy naturalnie w nim zachodzą. Pewnie wielu z Was spotkało się z zjawiskiem zmiany koloru, szczególnie jest to widoczne w kolagenach typu platinum, czyli tych najrzadszych. Tu możecie zobaczyć dwie próbki. One wcale nie różnią się czasem produkcji, ale formą zabezpieczenia, bowiem no, mogę uchylić rąbka tajemnicy. Prowadzimy między innymi prace badawcze w kierunku tego, aby ustabilizować ten kolor, aby ten kolor nie zmieniał się w czasie. Z moich informacji wynika, że sama zmiana koloru nie wpływa negatywnie na, na, na działanie kolagenu. Myślę, że potwierdzimy to niebawem w naszych, naszych badaniach właśnie na liniach komórkowych, o których powiem za chwilę. Musimy na początku takie próbki przygotować, bo nie możemy ich uzyskać od razu, one potrzebują czasu. One potrzebują czasu, musimy, te próbki muszą się naturalnie zastarzeć, ale mamy już pewne kilka koncepcji, w jaki sposób możemy zabezpieczyć je przed tym, aby nie zmieniały koloru. No bo jak wiemy, taka sensoryka produktów, produktów kosmetycznych jest dla nas przynajmniej ważna. Ten produkt musi być przyjemny, estetyczny, nie tylko działać, ale nam zależy na tym, żeby, żeby ten produkt również był fajny w użytkowaniu. Kolejnym pomieszczeniem będzie pokój hodowli komórkowych, w których możemy testować nasze preparaty. Możemy sprawdzać ich aktywności biologiczne, ich skuteczność, zanim rozpoczniemy testy na zdrowych ochotnikach. Ważnym aspektem naszych prac badawczych jest możliwość testowania naszych substancji. Przed rozpoczęciem badań na, na, na ochotnikach, na, na probantach wykonujemy zawsze testy w warunkach in vitro, czyli z wykorzystaniem linii komórkowych. Za moimi plecami możecie zobaczyć inkubatory, w których hodujemy komórki. To są szafy laminarne, w których możemy w sterylnych warunkach pracować z komórkami, czyli dodajemy różne substancje, patrzymy, jak one się zachowują. Przykładowo kolagen badamy w ten sposób, że sprawdzamy, jak on wpływa na komórki fibroblastów. Komórki fibroblastów są to komórki, które bardzo licznie występują w naszej skórze. Potwierdziliśmy między innymi, że nasze produkty potrafią stymulować zwiększoną produkcję kolagenu.
I to wszystko tutaj możemy właśnie wykonać w tym laboratorium i dopiero w kolejnym kroku, jak mamy produkt sprawdzony, który ma te właściwości biologiczne, dopiero przekazujemy go do badań takich dermatologicznych, aparaturowych już na probantach. Dzięki temu możemy zaoszczędzić wiele czasu i nakładów finansowych, bo do ostatnich badań, tych najważniejszych na probantach, wysyłamy tylko próbki i prototypy, które faktycznie działają na poziomie tym in vitro, na poziomie komórkowym. Chciałbym Wam trochę bliżej pokazać, w jaki sposób możemy badać nasze preparaty w warunkach in vitro, czyli z wykorzystaniem linii komórkowych. Do naszych badań najczęściej wykorzystujemy fibroblasty, czyli komórki bardzo powszechne, obecne w nasz, powszechnie obecne w naszej skórze. To, co tu widzicie, jest to obraz z mikroskopu świetlnego takiej hodowli, którą wykonujemy na takich płytkach. W tej każdej płytce mamy różne tak zwane dołki, studzienki możemy to nazwać. W każdej z takich studzienek znajduje się taka monowarstwa fibroblastów, którą widzimy tutaj. Te dziwne, nieregularne kształty to są fibroblasty. Każda komórka ma trochę inny kształt, ale ten kształt jest dosyć charakterystyczny do fibroblastów. On jest nieregularny, wydłużony. Z tego zbudowana jest, jest między innymi nasza, nasza skóra. To, co tu widzicie, ta wolna przestrzeń, to jest tak zwana rysa scratch assay, który zrobiliśmy. Robimy to mechanicznie, przecinamy, przecinamy naszą hodowlę takim specjalnym urządzeniem i tworzymy, tworzymy taką rysę. Cały eksperyment polega na tym, że po wykonaniu tego scratch assayu do naszych hodowli komórkowych dodajemy nasze preparaty. Kolageny, czy też lunazynę na przykład. Wszystko to chcemy zbadać i obserwujemy to w czasie. Pokażę Wam teraz kolejny. Tutaj zobaczcie, fibroblasty mają naturalną tendencję i zdolność do zarastania tego. One migrują, one proliferują, namnażają się i stopniowo zarastają. To jest po około dwunastu godzinach zdjęcie. Myślę, że po dobie już by nie było widać w ogóle śladu. Ale proszę zobaczyć, że ta odległość jest dosyć duża. Na tym obrazku możemy zobaczyć, że ona już jest dużo mniejsza. Tutaj mieliśmy nasz preparat badany, akurat nie kolagen czysty, ale nasza, nasza pewna formulacja. I na tej podstawie możemy stwierdzić, że nasze produkty działają, że są biologicznie aktywne. To znaczy, że po kontakcie, po dodaniu do hodowli komórkowych czy po aplikacji na skórę, one mogą stymulować komórki między innymi do tego szybszego zarastania. To szybsze zarastanie jest niczym innym jak poprawienie ich zdolności regeneracyjnych, czyli to, na czym nam właśnie zależy. To jest tylko jeden przykład badań, które wykonujemy. Mamy, mamy panel wielu badań, mamy modele bardziej złożone, ale myślę, że to jest taki najbardziej obrazowy, który mam nadzieję, że, że jest dla Was zrozumiały. Teraz przejdziemy do pomieszczeń produkcyjnych, w którym odbywa się właściwa produkcja, w których wytwarzamy różne substancje czynne. W pomieszczeniach produkcyjnych, w których wytwarzamy substancje czynne czy też masy kosmetyczne.
Tutaj przykładowo mogę Państwu pokazać mieszalnik ekstraktor. Wcześniej w laboratorium badawczym pokazywałem Wam małą zlewkę, w której wykonywałem próby technologiczne. W tej zlewce dobraliśmy odpowiednie warunki, które przenieśliśmy do dużej skali. Tutaj jednorazowo możemy otrzymać dwieście kilogramów żelu kolagenowego, więc jeśli przemnożymy to w skali miesiąca, to możemy otrzymać na ten moment wystarczającej ilości powtarzalnego produktu. Jest to specjalny mieszalnik, który umożliwia nam uzyskanie wstępnego oczyszczenia skór, przeprowadzenia procesu w sposób kontrolowany, w odpowiedniej temperaturze, przy odpowiednim, przy odpowiednim mieszaniu. Tutaj pokażę Wam urządzenie, które głównie wykorzystujemy do produkcji lunazyny. Jest to system do filtracji membranowej. O ile dobrze, o ile pamiętacie Państwo, w poprzednim laboratorium badawczym pokazałem Wam takie małe urządzenie, które jest powiedzmy jedną dziesiątą skali tego. I podobnie jak w przypadku kolagenu, najpierw lunazynę badaliśmy w laboratorium, dobieraliśmy warunki, sprawdzaliśmy wydajności. Dopiero po opracowaniu odpowiednich warunków wykorzystujemy, wykorzystujemy to urządzenie, aby zwiększyć skalę. Dzięki temu możemy produkować tej lunazyny coraz więcej i więcej, zapewniając odpowiednią jakość e, i utrzymując odpowiednie e, wymogi ekonomiczne. E, tutaj znajduje się liofilizator. E, jak wiecie e, Państwo, liofilizować można zarówno lunazynę, jak i kolagen. E, dzięki niemu możemy małe próby, partie testowe również tutaj e, liofilizować.
Choć widziałem wycieczkę, którą oprowadza Filip już nie jeden raz, nieustannie mnie ona fascynuje i mam nadzieję, że dla Państwa również okazała się ona interesująca. Sama produkcja i przejęcie produkcji kolagenu natywnego to nie tylko wyzwania technologiczne, którymi zajmuje się Filip, są również wyzwania logistyczne, w których ja się troszeczkę bardziej angażuję i współpracując ściśle wraz z Nikitą i, i z Jarkiem, musimy rozwiązywać takie problemy jak dostępność skór, dostępność opakowań, miejsca wytwarzania, dokumenty rejestracyjne i to wszystko jest na dobrej drodze i jest mi niezmiernie miło powiedzieć, że myślimy, że już w tym roku będziemy w stanie dostarczyć Państwu produkt realizowany przez nas dla COLWAY.
Nie chcemy przedłużać, e, zabierać Wam więcej czasu w tej ciekawej konferencji. Chcielibyśmy na końcu Wam podziękować za Waszą obecność tutaj wirtualną, ale, ale czujemy się, jakbyście tutaj byli. Chcielibyśmy Wam zagwarantować, że dołożymy wszelkich starań do tego, aby ta produkcja przebiegała tak, jak powinna. Do tej pory na szczęście nie mieliśmy żadnej wpadki technologicznej, jakościowej. Mam nadzieję, że uda nam się to powtórzyć.
Tak jak jednak Wam mówiłem, kolagen jest e, trudnym tematem. Pomimo prostej technologii, względnie prostej technologii, to sam materiał jest dosyć skomplikowany. E, jak powiedziałem, naturalny, odchylenia się często zdarzają. Wiem, że e, spotykaliście się z takimi problemami w przeszłości. Mam nadzieję, że ich nie powtórzymy. Jednak e, znacie mnie, szczególnie Michała też, my nie rzucamy słów na wiatr. Dla nas najlepszym dowodem będzie faktycznie utrzymanie tej jakości produktu, więc bardzo Was prosimy, żebyście trzymali za nas kciuki i dalej wierzyli w ten produkt. Dziękujemy.